Ja sobie założyłem w głowie, że nie będę z nikim. Teraz widzę, że nie byłbym z nikim, gdybym nie był sobą. Nie stworzyłbym zdrowego, całkowicie zdrowego związku, funkcjonując w społeczeństwie jako kobieta, bo nią nie jestem. Bo udając dzień w dzień kogoś, kim nie jestem, te związki po prostu zwyczajnie nie byłyby zdrowe, nie byłyby szczere, nie byłyby okej. Dopiero po tranzycji miałem szansę na taki całkowicie zdrowy związek i nie wiem, jakimś cudem się to udało.
Dziękuję, że zgodziłaś się spotkać z nami, że przyjęłaś zaproszenie.
Z olbrzymią przyjemnością, nie mogłam się doczekać na to spotkanie.
Cieszę się. Powiedz, co was łączy, co was dzieli.
Dzieli nas na przykład gęstość zupy kalafiorowej, którą preferujemy. Co nas jeszcze dzieli? Kacper jest wielkim hejterem herbaty.
Ale kocham dynię i ty nienawidzisz dyni.
Kolejna rzecz, która nas dzieli. Co nas łączy? Wrażliwość, spojrzenie na świat.
Jak się poznaliście, powiedz?
I dynamika.
Poznaliśmy się, kiedy udostępniłam post na mediach społecznościowych Kacpra. I zaczęliśmy rozmawiać. Pierwszego dnia Kacper do mnie zadzwonił, spędziliśmy na telefonie chyba z 5 godzin. I tak przez 2 tygodnie dzwoniliśmy do siebie co wieczór, aż spotkaliśmy się pewnego pięknego dnia. Wpadł do mnie na chatę i tak został już w sumie ponad rok. Ja.
Dominiko, od razu wiedziałaś, że Kacper jest transpłciowy?
Tak, ja Kacpra znałam z mediów społecznościowych dużo wcześniej, niż on wiedział, że ja w ogóle istnieję.
Czy to ma dla ciebie znaczenie?
Transpłciowość jego ma dla mnie znaczenie i to jest duża część jego bycia Kacprem, ale to nie była żadna trudność dla mnie.
Tak.
Nie zakochujesz się w brązowych włosach, jędrnych cyckach, czy długich nogach, czy wielkich mięśniach, tylko zakochujesz się w osobie. Możesz mieć nawet jakiś typ partnera, może ci się wydawać, że coś konkretnego ci się podoba. Jak często jest tak, że kończysz z osobą, która w ogóle inaczej wygląda niż marzyłaś sobie jako mała dziewczynka, że idziesz do ślubnego kobierca z wysokim blondynem o zielonych oczach, nie? Tak jest.
Ciężko jest tak powiedzieć, nie, że zakochałem się w jej niebieskich oczach. No nie, poznaliśmy się przez internet. Jakby zaczęliśmy od rozmowy.